Dzień dobry. Nazywam się Marta Duszyńska i w dzisiejszym filmiku chciałabym opowiedzieć troszkę na temat, na temat bólu, na temat przeżywania bólu oraz na temat trudności ludzi z przeżywaniem bólu oraz tego, jakie to ma skutki, bo to ma bardzo daleko idące skutki. My się uczymy wszystkiego przy naszych rodzicach. I teraz zobaczcie, jak to było u Was i zobaczcie, jak często w naszym domu nie było dla nas przyzwolenia na przeżywanie bólu. Kiedy na przykład malutkie dziecko, roczne lub dwuletnie, idzie i się przewróci. O zabawkę, o coś zahaczy, upadnie. Albo ma jakąś swoją ulubioną zabawkę, a inne dziecko podejdzie i mu wyrwie ją z rączek. Może nawet skaleczy trochę to inne dziecko. To wtedy to dziecko zaczyna przeżywać absolutnie normalne, adekwatne, właściwe dla tej sytuacji uczucia. Czyli czuje różnego rodzaju ból. Może czuje frustrację. Może po prostu czuje tę swoją nieskuteczność, swoją bezradność w danej sytuacji. I to się po prostu wiąże z bólem. Dziecko, które jest niezahamowane w przeżywaniu swojego bólu, zaczyna płakać, lecą mu łzy, ma bardzo smutną minę. Kiedy frustracji jest bardzo dużo z jakiegoś powodu. Niektóre dzieci nie mogą już tego wytrzymać, bo są takie malutkie, jeszcze nie potrafią sobie radzić z emocjami. Rzucają się na chodnik, zaczynają płakać, wrzeszczeć. I jaka jest wtedy najczęściej reakcja naszych rodziców i naszych opiekunów? Więc często jest to na przykład, kiedy dziecko się uderzy, nie płacz. Nie płacz. Do tego czasami dochodzi, przecież nic się nie stało. Przecież to nic takiego. Przecież to wcale cię aż tak nie boli. Tak jakby rodzic wiedział, jak to dziecko boli. Ten rodzic, kiedy tak mówi, to już tak naprawdę zaczyna kontrolować to, w jaki sposób dziecko ma reagować na to, co je spotyka. W jaki sposób ma przeżywać to, co do niego przychodzi. Czego ma nie przeżywać.
Dziecko, kiedy płacze, bo się uderzyło albo ktoś mu coś zabrał, przeżywa nie tylko fizyczny ból. Tak jak powiedziałam, przeżywa też swoją nieskuteczność, swoją bezradność, może swoją bezbronność, to, że sobie nie poradziło, to, że był ktoś silniejszy. Co więcej, kiedy ktoś mówi, przecież tak cię wcale nie boli, to wcale nie bolało aż tak bardzo, dlaczego ty jeszcze płaczesz? Czyli tak naprawdę mówi, koniec, minęła minuta, skończył się czas na płakanie. Ja oceniam, że to, co cię spotkało, powinno w moim odczuciu trwać minutę i nie więcej. Dlaczego ty dalej płaczesz, skoro tak się tylko lekko uderzyłeś? Ja wiem, że już cię nie boli. Czyli wtedy dziecko samo czuje w sobie jedno, swoją prawdę, że ono ma nadal ochotę płakać, ono ma nadal ochotę, aby wypuszczać z siebie te emocje, uwalniać, przeżywać, a rodzic mówi stop, to już teraz jest nieadekwatne. I tu powstaje konflikt między tym, co przeżywa dziecko, a co mówią mu rodzice. Ale rodzice przecież są duzi, doświadczeni, więc może mają rację. Więc może to, co ja czuję, jest nieadekwatne. Więc teraz oznacza to, że ja nie mogę sobie ufać. Nie mogę ufać temu, co ja czuję. W takim razie komu ja mam ufać? Mamie? Większym? Tym mądrzejszym? Tym, którzy mają autorytet? Czyli mama wie, czy mnie boli? Okej, czyli ja nie mam racji, tak? Czyli coś ze mną nie tak. Mi się wydaje, że mnie boli, ale mama mówi, że mnie nie boli. Czyli tutaj powstaje bardzo ważny rozdźwięk między tym, co dziecko rzeczywiście przeżywa, a tym, co próbuje odnaleźć, że powinno przeżywać. I ja bardzo często na warsztatach słyszę, o Jezu, no nie wiem, dlaczego tu w ogóle płaczę, nie wiem, dlaczego tak się ze mną dzieje, no przecież w ogóle nie powinno mnie to tak jakoś smucić, coś takiego. Nie powinno mnie to, ja nie powinnam tak się czuć. To jest bez sensu, że ja tak się czuję. To nie jest bez sensu. Co więcej, czasami ludzie na warsztatach mówią, tak jakby na przykład komuś lecą łzy, a ludzie to dziewczyny wycierają, szybko kobiety łzy chowają, mężczyźni widzę, że tracą oddech, ale boją się, żeby te łzy w ogóle z nich wypłynęły. Czują się ludzie tym zażenowani i zawstydzeni. I teraz zobaczmy, jak często opiekunowie mówią do swoich dzieci lub mówili do nas: nie bądź taka beksa. Będą się z ciebie śmiać. Albo na przykład na ulicy może mówili, zobacz, wszyscy się z ciebie śmieją. Będą mówili beksa, lala, beksa, lala. I rodzice nas zawstydzają.
To, co robią, wrzuca nas na bardzo niskie wibracje. Zaczynamy my czuć się kompletnie nieadekwatni i pokraczni. My sami w sobie, w sytuacji, kiedy przeżywamy ból, kiedy wa- przeżywamy frustrację, bezradność, do, kiedy dochodzi ten czynnik innych, którzy się będą śmiali, albo zobacz, wujek się z ciebie śmieje, my zaczynamy czuć, że jesteśmy wystawieni na pośmiewisko. Czyli zaczynamy być my, my mali pojedynczy, może yy, którzy mamy roczek, dwa, pięć, versus jacyś inni dorośli, albo cała grupa ludzi i cała grupa się z nas śmieje. Dla dziecka to jest presja nie do wytrzymania. I kiedy na przykład na imieninach, czy w grupie, czy na ulicy rodzice coś takiego zrobią, dziecko czuje się coraz jeszcze bardziej bezradne, ale też coraz bardziej wściekłe. Te emocje po prostu, one już w nim y, gotują się tak, że dziecko już wtedy wrzeszczy, dosłownie ryczy i wyje, bo to oni po prostu mu dokładają cierpienia w tym momencie. Co jeszcze czasami robią rodzice, kiedy już sobie nie mogą poradzić z dzieckiem? Ostatecznym czasami krokiem jest groźba. Yy, posłużę się tutaj tekstami, które słyszę czasami na placach zabaw albo na ulicy. Zostawię cię. Nie chcę mieć takiego dziecka. Sprzedam cię. Zamienię na inne. Zobacz, a ja się nie płaczę. Zobacz, a Kasia jaka grzeczna siedzi. To jest ogromna krzywda dla dziecka. Ogromna krzywda, ogromne zubożenie, ogromny deficyt, ogromna blokada, która ma dalej bardzo dalekosiężne skutki. Co to wywołuje w dziecku? Dziecko wie jedno. Jeżeli chcę, żeby mama mnie kochała, jeżeli chcę, żeby przy mnie była, jeżeli chcę, żeby mnie nie zostawiła, nie mogę przeżywać tego, nie mogę tego uzewnętrzniać. Ja pamiętam kiedyś taki uderzający bardzo przykład na sali zabaw, widziałam, jak byłam ze swoimi dziećmi, kiedy jedno dziecko chciało zostać na sali zabaw, a mama już koniecznie chciała je zabrać i ta mama właściwie nie mówiła nic do dziecka, tylko zaczęła je ubierać. A to dziecko tak jakby zaczęło płakać i rozpaczać. Mówię tak jakby, ponieważ jego twarz była cała w rozpaczy i w płaczu, a nie dawa- wydawało z siebie żadnego dźwięku.
I teraz, co mówi dziecko mamie, która zabrania mu przeżywać, procesować, wyrażać yy, jego bólu? Co, tak, co dziecko mówi mamie, która zabrania jego uczuciom płynąć? Mówi: mamo, dla ciebie nie będę przeżywać mojego bólu. Dla siebie, dla ciebie odde- odetnę się od tej części mnie, która rozpacza, którą boli, która się może wstydzi, może zazdrości, której jest smutno. I co się teraz dzieje z tymi uczuciami? Dziecko rośnie i to nie jest tak, że ono nie przeżywa bólu. Ono oczywiście, że przeżywa bólu, ból i przeżywa różne emocje, przeżywa te uczucia. One są normalne. Nieprzeżywanie ich, niedoznawanie byłoby nieludzkie. Ale od tej pory ono już nie może uzewnętrzniać i nie może zrobić czegoś takiego, że uczucia podchodzą, ono płacze, trzęsie się, porzuca i te uczucia z niego wypłyną, a ono za chwilę się śmieje i jest radosne. Nie. Od tej pory zaczyna w sobie zatrzymywać. Czyli na zewnątrz jest grzeczne, czyli tak jak mama chce, jest grzeczne, tak. Jest dobrze wychowane, tak. Nie marudzi, nie marudzi. Nie płacze, nie płacze. Nie marzę się. Ale upakowuje te uczucia w sobie. W ciele, w postaci chorób, w postaci tego, co go niszczy, ale też w jego polu energetycznym powstają, yy, ponieważ ono nie procesuje tego, to te jego uczucia są w jego w polu energetycznym jak takie balony uczuć. Czyli na dziecko, które nie procesuje uczuć, zaczyna napierać balon smutku, balon rozpaczy, balon wstydu, balon bezradności. Weźmy pod uwagę tylko te. I to nie jest tak, że my możemy te balony nie wiadomo gdzie odepchnąć. Te balony funkcjonują przy nas i na nas napierają. W naszym własnym życiu, pochwycają nas w różnych sytuacjach, ale też dokładają się do wspólnego pola energetycznego naszej rodziny i dalej idąc całego świata. Czyli ogólnie balon tych wypartych uczuć jest naprawdę duży. I teraz co się dzieje? Kiedy my sami zostajemy rodzicami i nasze dziecko zaczyna płakać. Ten, ono zaczyna przeżywać swój ból, swój smutek To zaczyna w powietrzu jakby wibrować, ta energia jest czynna, tak? Jest y, uaktywniona. Wtedy zaczyna nami szarpać, bo my sami mamy te swoje nieprzeżyte balony bólu, smutku, bezradności i tak dalej i w nas zaczyna to rezonować. To, co zostało w pewien sposób upchnięte, przydeptane, w jakiś sposób uśpione, oddzielone, odepchnięte dość skutecznie wiele lat temu, zaczyna być teraz wzbudzane. Nami szarpie. A ponieważ my od wielu lat, od trzydziestu albo pięćdziesięciu lat nie przeżywamy już swojego bólu, to my zatraciliśmy kompletnie umiejętność przeżywania go. I się tego bardzo boimy. Tak, jakby przeżywanie bólu miało nas zabić. I wtedy nasz mechanizm obronny jest taki, że zrobimy wszystko, żeby tylko tego nie przeżywać. I zaczynamy robić to, co nasi rodzice. Najpierw staramy się łagodnie odwrócić uwagę od bólu. Nie patrz na swój ból, czyli o zobacz, leci ptaszek, albo zjedz coś, chce ci się pić? Patrz, tam dziecko ładnie się bawi. A kiedy to nie skutkuje, wdrażamy kolejne strategie, czyli zawstydzanie, czyli groźba, czyli pozostałe rzeczy. Ok, i teraz chciałam tutaj dojść do tego, co jest yy, zasadnicze w ustawieniach i zasadnicze też w życiu człowieka. Czy chciałam powiedzieć o prawie przynależności i, wy, i wykluczeniu. Dlaczego my w ogóle wykluczamy innych ludzi? Dlaczego my odcinamy się od pewnych energii? Dlaczego my mówimy komuś, nie chcę cię znać, dla mnie nie istniejesz, nie chcę mieć z tobą w ogóle nic wspólnego? Dlaczego wykluczamy? Dlaczego wykluczamy osoby, a na głębszym poziomie wykluczamy energię? Często wykluczamy inne osoby dlatego, że ich zachowanie nas boli, albo zawstydza, albo frustruje. Wykluczamy innych często dlatego, że to, co oni robią, budzi w nas uczucia, które są dla nas tak trudne do przeżywania, że są dla nas za trudne do przeżywania. Dlatego, tak jak rodzice kiedyś nam zamknęli usta, tak jak my zamykamy usta naszym dzieciom, tak, ponieważ dorosłym już innym nie możemy zamknąć ust, możemy ich jedynie próbować usunąć z naszego życia. Czyli na przykład partner, którzy nas zdradzili, na przykład. Albo taki, którzy nie odwzajemnili naszej miłości. Czasami to tak boli mocno, że zaczynamy ich po prostu nienawidzić.
Ale tak naprawdę możemy człowieka, powiedzmy, powiedzieć, nie, nie, nie odebrać telefonu nigdy więcej, nigdy więcej się nie spotkać, można nawet kogoś zamordować. Ale energii, która przy tej osobie była, nie da się zamordować ani wykluczyć. Energia pozostaje i na nas działa. Dlaczego jeszcze ludzie wykluczają innych? Dlaczego się od innych odcinają? Dlatego, że na przykład kiedy kogoś spotka krzywda, coś bardzo trudnego i ktoś siłą rzeczy jest w kontakcie ze swoim bólem, bezradnością i cierpieniem, to my w kontakcie z tą osobą nie możemy tego wytrzymać. Dlaczego? Znowu dlatego, że my nie potrafimy tego procesować. I to się staje tym trudniejsze z czasem, im dłużej my jesteśmy na to zablokowani. Bo gdyby nam tego nie zablokowano, to byśmy po prostu płakali, rozpaczali, czulibyśmy, że to jest akceptowane przez innych, że jesteśmy przyjęci razem z naszym bólem, że my możemy to przeżywać, że możemy to uwalniać, że my po prostu możemy jakby wejść w tą rzekę tych emocji, tych uczuć, pozwolić jej przepłynąć przez nas, wytelepać nami i po prostu pójść dalej. Ale ponieważ tak nie jest, a my mamy na przykład kontakt która, z kobietą, która na przykład została brutalnie zgwałcona. Ten temat, który jej dotyczy, jest tak duży, jest tak poważny, jest tak ciężki, że nie da się już go ominąć. Nie da się udawać, że nic się nie stało. Jej już trudno jest powiedzieć, a nie przesadzaj, wcale cię to tak nie boli. A z kolei w obecności takiej osoby nie jesteśmy w stanie wytrzymać. Nie możemy też wytrzymać, kiedy na przykład kogoś spotkał jakiś wypadek, może samochodowy lub kalectwo, lub jakaś choroba. Jeżeli to jest coś tak dużego i poważnego, że my nie możemy tego ominąć. I wtedy ta krzywda, która spotkała kogoś, ta cier- to cierpienie, kiedy my jesteśmy przy tych osobach, to zaczyna budzić cierpienie w nas. Nasze stare różne cierpienie. To, z którym się nie spotkaliśmy. To, którego nie chcieliśmy przeżywać. Dlatego takie osoby często przestajemy odwiedzać, przestajemy zapraszać. I jak oddziałuje to wykluczenie? Ja to postrzegam jakby energetycznie wykluczenie jako coś takiego, że na przykład tu mamy drzewo rodziny, ludzie tu się spotykają, jakaś grupa. Oni tu się akceptują, jest wszystko w porządku. Jeżeli teraz kogoś spotka coś takiego trudnego, to ta osoba jest wyizolowana. Tak jakby była zakończeniem jakiejś gałęzi tego drzewa, ale my już z tym nie chcemy mieć nic wspólnego. Boimy się, że to nas zarazi, że to nas jakoś skazi, że nas pochłonie, że my się tym, nie wiem, ubrudzimy.
I po prostu przez tą gałąź, która łączy tą osobę z resztą grupy, tak jakby przestanie, przestaje pływać, płynąć energia. Przestaje tędy płynąć życie, przestaje płynąć miłość. Zanika to pulsowanie, które sprawia, że jesteśmy w wymianie energii między, na przykład ta osoba między, między grupą. A często jest tak, że kiedy my nie jesteśmy w wymianie, kiedy jesteśmy w, izo- w izolacji, to często nie możemy przeprocesować trudnych uczuć. Kiedy nas spotka trauma, my potrzebujemy kogoś, z kim jesteśmy w wymianie, to jakoś nam odzwierciedla to, co my mówimy, ale też e, my możemy się odnaleźć w oczach tej osoby. Potrzebujemy kogoś, kto nam uwierzy, bo czasami to jest tak trudne, że my sami w pewnym sensie nie możemy uwierzyć sobie, dopóki ktoś nie uwierzy nam. My potrzebujemy tego przepływu i tej reakcji zwrotnej drugiej osoby, jej empatii albo po prostu obecności wysłuchania i tego, żebyśmy my byli widziani w swojej krzywdzie, w tym, co nas spotkało, żebyśmy mogli to uwalniać, integrować i procesować. A jeżeli to się nie dzieje, to ten ciężar wykluczenia i to wykluczenie, ta izolacja pogłębia się. To odszczepienie pogłębia się. Ta nasza krzywda, nasze cierpienie, nasz ból coraz bardziej nie może być procesowany, jest coraz mocniej odszczepiony. A to, co jest mocno odszczepione, mocno na nas naciska. I jakie są jeszcze skutki tego wszystkiego? Jeżeli mamy w sobie jakiś nieprzeżyty ból, to życie prowadzi raz, nas raz po raz w taki sposób, że jeżeli kiedyś nam się nie udało jakiegoś bólu przeżyć, zintegrować i przeprocesować, to życie nam daje kolejne i kolejne szanse, aby nam się wreszcie udało. Że jeżeli nam się nie udało, kiedy mieliśmy miesiąc, kiedy mieliśmy rok, kiedy mieliśmy dwa, kiedy mieliśmy piętnaście, trzydzieści, to może będziemy mieli pięćdziesiąt, to nam się w końcu uda. Czyli życie raz po raz stwarza nam okazję. Ale co więcej, kiedy my na przykład chcemy ten nasz ból ominąć, kiedy chcemy pójść do przodu mimo niego, kiedy na przykład mamy ojca e, alkoholika, przy którym nas bardzo wiele bolało, ale nie chcemy się z tym kontaktować, chcemy pójść dalej. I na przykład przychodzi ktoś na ustawienie i mówi, nie wiem, mam problem z zarabianiem.
Często jest tak, że kiedy toczy się ustawienie i w ustawieniu pojawiają się uczucia klienta do ojca, to jest dosłownie tak, że kiedy tu jest zarabianie, tu stoimy my, a tutaj są te uczucia, tu uczucia dosłownie stoją nam na drodze, jak znak stop, na drodze do zarabiania, na drodze do szczęścia, na drodze do spełnienia, na drodze do spełnienia miłości i mówią stop, nie puszczę cię tam, dopóki na mnie nie patrzysz. Dopóki nie potraktujesz mnie serio. Co znaczy stoją uczucia? Razem z uczuciami stoją wersje nas, czyli na przykład nasza część, wewnętrzne dziecko, zrozpaczony dwulatek, który czeka na przyjęcie, który czeka na to, żeby ktoś mu uwierzył, żeby ktoś potraktował na serio jego ból, powiedział: zgadzam się na ciebie, możesz przeżywać swoje uczucia, niech one płyną, ja cię przytulę, wezmę na kolana, możemy sobie w reprezentacji w domu na przykład wziąć poduszkę, przytulić tego swojego dwulatka, czy noworodka, czy później dziecko pięcioletnie, czy nawet dwudziestoletnie i powiedzieć mu: przy mnie możesz to przeżywać. Ja wtedy byłam mała, ale teraz jestem dorosła, teraz już to udźwignę. Ja wiem, że teraz, jeżeli nawet mama moja się nie zgadza na te uczucia, to ja przeżyję, ja już w ogóle to przeżyłam. Ja już nie zależę od mojej mamy. Nawet jeżeli ona mnie zostawi i pójdzie w świat, albo już dawno poszła, czy nawet nie żyje. Ja już od niej nie zależę. Ja już teraz sobie mogę pozwolić na przeżywanie wszystkiego. I to jest sedno, powiedziałabym, każdej terapii. Każdej drogi do siebie. Żeby to, co kiedyś musiało być wykluczone, na co kiedyś naprawdę nie było miejsca, żebyśmy teraz mogli dać temu miejsce, żebyśmy pozwolili temu się rozwinąć, wyrazić i przypłynąć. Żebyśmy mogli to do siebie dopuścić i przez siebie przepuścić, a wreszcie odpuścić. A właściwie odpuszcza to się samo w momencie, kiedy my dopuszczamy to do siebie i wchodzimy z tym w prawdziwy kontakt, w prawdziwy rezonans. Po co to robimy? Po to, żebyśmy nie musieli uciekać na każdym kroku. Uciekam, bo ktoś kogoś zawstydza. Ktoś ko- wobec kogoś stosuje przemoc, a ja uciekam, bo zasysają mnie te moje uczucia. Po to, żebyśmy nie uciekali, kiedy jest ból, kiedy jest smutek, kiedy jest cierpienie, kiedy coś się dzieje. Po to, żebyśmy byli przytomni i obecni we własnym życiu. Po to, żeby nas przestało wywalać.
Po to też integrujemy te uczucia, że integrując je, wzrastamy i nabieramy siły. Stajemy się naprawdę dorośli, stajemy się silnymi ludźmi. Stajemy się ludźmi, którzy widzą, słyszą i czują i ufają sobie. Ludźmi, których się nie da oszukać. Bo jeżeli ktoś jest w kontakcie z własnymi uczuciami i im ufa i daje się im prowadzić w życiu, to takiej osoby nie da się oszukać. Oszukuje się tą osobę, która sama siebie oszukuje. Której kiedyś, jeżeli mówiono, nie boli cię, jak ją bolało, uwierzyła temu i teraz, kiedy jej mechanizmy obronne mówią jej, poczekaj, czekaj, coś tu jest nie tak. Ta osoba kłamie, ściemnia, e, ja się boję. Ta osoba, żeby mogła na powrót zacząć sobie ufać i prowadzić swoim uczuciom, bo one wiedzą. Nasze uczucia wiedzą, nasze instynkty wiedzą, nasze ciało wie. Także pozwólmy sobie przeżywać ból. Przestańmy się go wstydzić, bo nie ma czego. Nie ma czego. To są normalne nasze ludzkie uczucia. My bez nich, my naprawdę bez nich jesteśmy wybrakowani. My bez nich jesteśmy upośledzeni. My bez naszych uczuć i bez naszego e, przeżywania jesteśmy okaleczeni. My mamy wtedy w sobie brakujące moduły przytomności, świadomości i zaufania do siebie. Także jeszcze raz, przeżywajcie to, co przeżywacie, dopuśćcie do siebie, pozwólcie się wciągnąć w ten y, rwący potok życia, pozwólcie swoim dzieciom wciągnąć się w rwący potok życia i po prostu bądźcie przy nich. Powiedzcie do nich zwyczajnie, widzę, widzę, jest, widzę cię, jestem. Widzę, co przeżywasz, widzę, że cię boli. Widzę, że czegoś chciałeś. Widzę, że nie dostałeś. Widzę, że jest ci przykro. Widzę to. Widzę to i jestem. Nie zostawię cię dlatego, że jest ci trudno. To jest najlepsze, co możemy dać swoim dzieciom. To jest najlepsze, co możemy dać samym sobie. I tego wszystkim serdecznie sobie i Wam życzę. Powodzenia i miłego dnia. Do zobaczenia.